Cześć! Wiem, że bardzo lubicie moje filmy i prosicie zawsze o więcej, więc tym razem zapraszam Was serdecznie w podróż na Warszewo. Działka budowlana o regularnym kształcie i powierzchni 1595 m2, położona na jednej z najbardziej lubianych dzielnic Szczecina, w Warszewie. Działka objęta jest miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Dostępne media to woda, gaz i prąd. Jeśli chodzi o kanalizację, to szambo. Przeznaczenie terenu według zapisu planu to zabudowa mieszkaniowa jednorodzinna z dopuszczeniem usług. Powierzchnia zabudowy to 30% powierzchni działki budowlanej. Wysokość zabudowy od 7 do 10 metrów. Zapraszam serdecznie po szczegóły. Bonus Nieruchomości, Oliwia Konwicka.